I czemu mam tyle zero? O, jest! Gramy. Nie mam pojęcia, co tutaj mam w ogóle. Nie mam nawet czwartej broni odblokowanej, zajebiście.
Happy Mercenary Day.
Chyba mam jakoś... Mam postać na 41? Dobra. Dam sobie radę. Snajperka jest i to się liczy.
You ever been to Gingerton? Place sucks, full of laughing and singing.
Chwilę, trzeba się ubrać odpowiednio.
Good customers, though, and they haven't responded about the shipment of guns I sent them by train. You want to do me a mercenary day favor?
Czy mam tu jakieś świąteczne ubranie? Powinienem... Chyba są skiny świąteczne jakieś. Chyba. Zakładam, że powinno coś być. A, to jest świąteczny przecież. Prezencik zapakowany. I siup. Jest prezencik, jest bałwan, wszystko jest. A build mam, nie mam pojęcia jaki, pewnie snajperski jakiś. Ło, bora nie mam. Jak można nie mieć bora na zerze? To jest skandal. Granat. Wszystko się zgadza. Tuk, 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 tuk. Co ja tu mam jeszcze? Jest Yeti brat, a czy jest Yeti siostra gdzieś? Dobra, to jest snajperka. A, to mam jeszcze takie coś. Hy. Hy.
Tup, tup, tup.
The town's frozen? Well,
Choinkę zalało śniegiem.
many Mercenary Day songs now. Still, frozen customers ain't repeat customers. Check out the town furnace, see if something's wrong with it.
Taki smak face.
Dahl created Mercenary Day as a promotional thing. For one day every year, all mercenary operations were free. Then the idiots of Pandora adopted it as a day of charity and giving and... Just vomited in my mouth a little.
Siup. Mam wrażenie, że to jednak mi odrobinę lepiej działa, jak streamuję teraz, niż jak ostatnim razem streamowałem na starym kompie. Warto było kupić nowy komputer. Tak 63, 7 klat, 8 nawet klatek na sekundę jest.
Looks like it's out of coal. But who would have stolen the coal?
Kto ukradł ten? Ślązacy pewnie ukradli.
Children, get frosty.
Prezent.
Crap! Tiny snowman!
No pewnie oryginalnie na Śląsku nie było wcale węgla, tylko ukradli. Kosmitom.
I thought the living snowmen were just a myth like happy people. They must have frozen the town and ambushed my train full of guns. Get to the tracks and check out the train, would you?
Tup, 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 tup.
I feel a cold wind coming on.
Co ja to jeszcze mam za bronię? W sumie to może... To się może przydać. Czy ja się zablokowałem właśnie? Świąt nie będzie. Święta odwołane.
Tup, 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 tup. Hy. Hy. Czy ja w ogóle dobrze idę, bo już zapomniałem, ale... Nie, muszę dobrze iść. Badass Yeti! Nie, zaraz, 1000, czy ja już mam 1000 godzin w borderach? Jeżeli tak, to 1025 nawet. To chyba trochę niedobrze. No na bordery to wszyscy przyszli.
I feel a cold wind coming on. Don't you, children?
Tak, jest Rubber Slayer, jest Electricar Longboard,
Idiots of Ginger Gun borrowed my grenades from me so they could just give them to each other.
Another TTV Viewer i Ice Wizards, Lemon Juices, to są sami w ogóle stali bywalcy.
As presents.
I jakaś kataj, nie wiem, co to jest w ogóle. Jakiś bot chyba. Pał. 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 Najlepiej.
No niestety jest tylko... Jest skończona liczba razy, ile można przejść Duke Nukema, niestety, myślę. Tup, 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 tup.
You know, I tried to be charitable once.
Dobra.
I gave Roxy everything we married.
Pał. Pał.
You know she's why I'm fat, right? She said, Marcus, make your enemies underestimate you.
Pał. No, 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 no. Pał.
If you're ruthless, look fat. If you're smart, look sexy.
I pał. No pał.
Great girl.
Pał.
Miss her sometimes.
Pał. Siup. Siup. Tup, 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 tup. Żegnam. Ten specjal zero jest strasznie głupi. Kiedyś zawsze grałem zerem, jak grałem bordery i teraz nie wiem dlaczego. Siup. Siup.
Those bandits are stealing my guns. Take them out.
BDS.
Good. Now let's get the train back to town where it'll be safe. You gotta lower
Strasznie nieprzyzwyczajony jestem do grania bordery solo.
underneath it might be frozen.
I kliknąłem se na powiadomienie Discorda. Dziękuję bardzo.
Track's clear? Good. Now convince the
Wiem, że jestem sobie winien, że mam włączone powiadomienia z Discorda w grze, ale...
once the guns are back home before the town unfreezes. Then we'll tell the townsfolk that bandits stole the guns, and I'll keep my money and my merchandise.
Dobra. Spendolino.
Jedziemy.
Hey, thanks for protecting my train, doll. I can get this stuff back to Gingerton, but I'm afraid I can't go anywhere unless I got you nearby for protection. Just stay close and we'll get moving. Come on now, we gotta keep this train on schedule.
Brm.
Children, destroy that train and the Vault Hunter who protects it. Turn them into a frozen badassicle.
Badasie kiol.
Whoopsie!
Dobra.
Oh,
Dawajcie mi kogoś.
let's get some fresh blood on the tracks.
Chcę strzelać. Pę.
I control everything, foolish Vault Hunter. The bandits, the snowmen, the elements themselves.
Pę.
Your mercenary gift is a futile death.
Pę. Pę. No. Ktoś jeszcze? Kurde, tu w tej grze też mnie prześladują te bałwany rzucające ścieżkami. To jest jakiś nie wiem co.
Oh, hun.
Tup, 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 tup. Bałwany z kosmosu przylatują? Chyba przespałem tą klasę znaczy no, te zajęcia w szkole. Siup. Auć. Pę, pę.
Nothing stops this train. Choo-choo, mother hoopers!
Tup, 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 tup.
Woohoo! End of the line! See you around, sailor. I'll knit you something real nice.
Dump the coal. After the town unfreezes, we can steal my guns back and escape.
Escape. No i ile rozsypujesz tego węgla?
Now, let's get the power back up.
Skandal.
All right, now let's get out of here before the townsfolk wake up.
I'm alive! You saved us! Thank you, Vault Hunter. Thank you, Marcus.
Crap. I guess we won't be stealing the gun shipment.
Crap.
Yeah, you're welcome.
Co mi dryndasz znowu telefonie, że sprzedałeś kartę na Steamie za parę groszy? Dziękuję bardzo.
He wanted me to sing my heart out, so I snatched it from his chest. Play the song! Faster! Get to the bridge, or I'll throw you screaming off of it!
Siup.
The giant snowman who froze our town won't take kindly to us.
On ma maseczkę.
We've nothing to pay with but
Wow, i on jest gotowy na 2020.
Hey. Yeah, I guess. Vault Hunter, track down the giant snowman and kill him. It'll be a mercenary day gift to Gingerton.
Tup, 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 tup.
What are you doing? Get away from the lake! I just want to be left alone so I can kill everybody after you leave.
Tup, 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 tup. Lubię ten efekt lodu tutaj. Się postarali nawet. Ogólnie ta gra wygląda całkiem spoko jak na grę z 2012 roku.
That's where the frozen behemoth sleeps. You'll need to anger him before he'll wake up. Oh, I've got it. Ring those bells to play the Gingerton anthem. Our people will sing their hearts out with joy. Mr. Snowflake hates the sound of joyful singing. Do you hear that, snowman? You may freeze our town, but you may never freeze our hearts.
Ale wkurzony.
No, not the cheerful singing! I hate cheerful singing! Make it stop!
Siup. O, jaki uśmiechnięty. Pau. Chyba jestem trochę mocniejszy niż myślałem.
How hilarious. You just set off my trap card.
Dobra, zrób coś ciekawego, żeby nie było, że nie pokazałem w ogóle walki z bossem. Powiedziałem ciekawego, to nie jest ciekawe. To też takie se. Wow.
And I disappear, a ghost amidst the combat, preparing to strike.
I lecimy. O. Śnieżkami oczywiście, jak zawsze. Dobra. Spadaj, gamoniu.
He's weakened. Quickly, take his magic hat. It's the source of his power.
I plask.
You did it!
It's a Mercenary Day miracle. Well, I think we've all learned a little something today. Come on back and I'll give you something out of the gun shipment. On the house.
Yay!
Jejoj. Obstawiamy, ile legend wypadnie z pociągu. Myślę, że jak ktoś dostaje więcej niż 0, to jest głupi.
Jest trochę fioletów, ale no.
Marcus, bless us. Oi, Governor, I've got a problem. I delivered these mercenary presents to the box ain't what they were.
Gównach. No on powiedział gówno, jest napisane nawet w napisach gówno.
Could you drop them off for me? Thanks. Just drop those off and I'll give you what few shillings I've got as a reward. The kind-hearted folks at the Hyperion Corporation gave us these presents, perhaps as an apology for all those nasty things Mr. Jack did. Really gives you hope, doesn't it? Hyperion nearly ended the world, but now they're trying to make good on their mistakes with these presents.
Hop. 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 Przydałoby mi się jakieś szybsze bieganie, ale nie mam. Tup, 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 tup.
I wonder what's inside. They look like toy robots. Perhaps they will sing songs and dance for our entertainment.
Chciałem mieć jakiegoś toy robota. Może być nawet zabawkowy robot kuchenny.
Oh dear, it appears Hyperion has not changed their tune after all. Could you destroy those presents, Vault Hunter? I suppose I understand why they wanted us dead. Gingerton is full of ex-labs, and Hyperion was never fond of anyone who followed Brick.
Siup, siup,
And I disappear, a ghost amidst the combat, preparing to strike.
What a truly sad day.
siup.
If only the robots would have befriended us. Oh, the fun times we would have had.
Po co? Ja już tego achievementa mam.
Widzisz, spóźniłaś się. I co teraz? Hono tu. Hono tu. Z piąchy cię zdzielę.
I've just realized you're the Vault Hunter who killed Handsome Jack. Oh, what a splendid day! Your mere presence is my Mercenary Day gift.
O nie, padłem pierwszy raz. Do it.
Wonderful, Vault Hunter! Mercenary Day is saved! Return to me at your leisure. Huzzah! This is truly the best Mercenary Day ever!
Huzzah! Huzaria. No i jo. To jest generalnie wszystko, co ten dodatek miał do zaoferowania.